Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jan Chrzciciel tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na siebie. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Oczywiście ten chrzest, który przyjął Pan Jezus od Jana, nie był tym chrztem, który my przyjmujemy. Pan Jezus przyjął ten chrzest, który my przyjmujemy wtedy, kiedy cierpiał, kiedy umierał na krzyżu i wtedy, kiedy zmartwychwstał. Wtedy dokonał się Jego chrzest. Bo chrzest to jest zanurzenie w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. I Pan Jezus jako pierwszy w tym się zanurzył. Musiał jako pierwszy, żeby w ogóle chrzest mógł istnieć. Wtedy też dokonał się chrzest apostołów, bo pewnie wszyscy kojarzymy, wiemy, że w Ewangelii nie ma nic o tym, że apostołowie zostali ochrzczeni w którymś momencie, nie wiem, że ktoś ich polał wodą, czy tym bardziej zanurzył w jakiejś wodzie, mówiąc: ja was chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Oni przez to, że towarzyszyli Panu Jezusowi, że byli z Nim wtedy, w ten czy inny sposób, mniej lub bardziej bezpośrednio, ale przeżywali misterium paschalne właśnie na żywo, to wtedy właśnie dokonał się ich chrzest.
I oni potem, pewnie trochę nawiązując do tego, co robił do praktyki Jana Chrzciciela, która nie była jakąś praktyką odosobnioną, była taką praktyką po prostu znaną w Izraelu. Oni potem dawali chrzest, to znaczy zapraszali ludzi do tego, żeby zanurzali się w męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Bo o to właśnie chodzi w tym geście zanurzenia w wodzie. My to ze względów praktycznych teraz redukujemy do polania wodą trzy razy. Trzy razy dlatego, że w tym wydarzeniu uczestniczy cała Trójca Święta. Męka śmierci i zmartwychwstanie Pana Jezusa jest dziełem trzech osób boskich, czyli tak można powiedzieć całego Boga. I od początku apostołowie, a my teraz w ślad za nimi, namawiali ludzi do tego, żeby zanurzali się w męce i śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. To jest coś tak niesamowitego, że już pierwsi chrześcijanie zanurzali w tym chrzcie, zanurzali w męce, w tym misterium paschalnym Chrystusa, czyli przynosili do chrztu swoje dzieci, malutkie dzieci, które nie były tego świadome i które w żaden sposób nie deklarowały, czy chcą być ochrzczone, czy nie. I ci, którzy mają jakieś, nie wiem, pretensje, odzywają się czasem takie głosy, że nie należy chrzcić dzieci, że dzieci powinny decydować o chrzcie dopiero jak będą dorosłe. To są ludzie, którzy po prostu nie rozumieją, o co chodzi w chrzcie. I gdyby rodzice nie chrzcili swoich małych dzieci, to trochę tak, jakby nie chcieli im dać tego, co jest dla nich najcenniejsze. Jakby nie chcieli, jakby to by znaczyło, że nie chcą im dać przynależności do Chrystusa, więzi z Nim, a mówiąc dokładniej, właśnie tego swojego zanurzenia w męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa.
Bo chrzest to nie jest zapisanie człowieka do Kościoła. Oczywiście automatycznie człowiek, który przyjął chrzest, staje się tym ludem, który nazywamy Kościołem. Tym Kościołem w takim najbardziej ścisłym tego słowa znaczeniu, czyli właśnie wspólnotą ochrzczonych. Ale z tej wspólnoty każdy, jak chce, może w każdej chwili wyjść, może do niej wrócić. Zawsze drzwi są otwarte. A chrzest to jest po prostu takie wydarzenie, w którym rodzice dają swoim dzieciom to, co jest po prostu dla nich najcenniejsze. To najwspanialszą rzecz, która się wydarzyła też w ich życiu, bo nie może się w naszym życiu wydarzyć nic wspanialszego niż nasze zanurzenie w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Choćby z tego prostego powodu, że Chrystus zmartwychwstał dla naszego zmartwychwstania. Czyli jeżeli przyjmujemy chrzest, czy kogoś obdarowujemy chrztem, to po prostu obdarowujemy go życiem wiecznym. To nie znaczy, że ktoś, kto nie przyjął nigdy chrztu, nie będzie żył wiecznie. Ale na pewno ta droga do życia wiecznego, to życie wieczne po prostu inaczej realizuje się, będzie się realizowało w życiu tego, który przyjął chrzest i potem tym chrztem żył oczywiście. Potem z tego korzystał. A inaczej w życiu tego, który nigdy, nigdy z tego nie skorzystał, nigdy w to nie wszedł, czyli właśnie nigdy nie przyjął chrztu. Ale nie tylko o życie wieczne tutaj chodzi, nie tylko o zmartwychwstanie, czyli to życie zupełnie w nowej jakości, w zupełnie nowej formie, które nam przyniósł Pan Jezus, które nam nawet pokazał właśnie po swoim zmartwychwstaniu. Tutaj chodzi o coś więcej. Tu chodzi o zjednoczenie z Bogiem, czyli o spełnienie najgłębszych pragnień naszego serca, naszych pragnień.
Życie człowieka, wszystko co właściwie robimy, tak naprawdę jest poszukiwaniem Boga. Kto szuka szczęścia, a myślę wszyscy szukają, nie? Wszyscy chcą być szczęśliwi i mają jakąś swoją receptę na bycie szczęśliwym. Próbują różnych rzeczy, jak coś nie wychodzi, to wtedy wybierają, szukają czegoś innego, zmieniają strategię. W każdym razie wszyscy szukają szczęścia. Szukanie szczęścia to jest szukanie Boga. Bóg jest właśnie tym szczęściem, którego szukamy. Tak więc każdy człowiek szuka Boga, tylko tyle, że nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, że to, czego szuka, to jest Bóg. Ale chociaż to jest bardzo ważne, że w życiu znaleźliśmy Boga, to jest w tym w chrzcie i w tym naszym pójściu za Panem Jezusem, w tym naszym zanurzeniu się w Jego życiu w ogóle, a zwłaszcza w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, jest jeszcze coś bardzo, bardzo ważnego. Przypomnę taką opowieść, która, myślę, o tym fajnie obrazowo mówi. Lalka z soli przeszła tysiące kilometrów po ziemi, aż pewnego razu dotarła do morza. Zafascynowała ją ta ruchoma i dziwna masa, całkowicie różna od wszystkiego, co dotąd widziała. Kim jesteś? Zapytała lalka z soli morze. Morze odpowiedziało z uśmiechem: wejdź i zobacz. I lalka weszła w morze, ale im bardziej się w nie zanurzała, tym bardziej się rozpuszczała, aż nie zostało z niej prawie nic. Nim rozpuścił się ostatni kawałek, lalka zawołała zdumiona: teraz już wiem, kim jestem. W naszym zanurzeniu się w Bogu, owszem, chodzi o poznanie Boga. Kto się zanurza w Bogu, kto się zanurza w męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, czyli przyjmuje chrzest, ten zanurza się w miłości.
Poznaje po prostu miłość. Ale miłość jest czymś tak niewyobrażalnym, czymś tak właśnie transcendentnym, czyli przekraczającym nas, ludzi, wszystko to, co jest dla człowieka naturalne, że poznanie tego w pełni jest na pewno niemożliwe. Nigdy Boga nie poznamy w pełni. Boga możemy jedynie doświadczać i to jest coś, co trwa, co dzieje się w nieskończoność i nigdy nie jest doświadczeniem ostatnim i pełnym. Tak sobie wyobrażam wieczność, że wieczność będzie takim ciągłym poznawaniem Boga. Trudno to sobie wyobrazić, ale jestem przekonany, że to właśnie będzie takie nieustanne odkrywanie Boga co dzień. Chociaż nie wiem, czy tam będą dni, ale tak mówiąc obrazowo, co dzień będziemy o Bogu wiedzieć więcej, ale cały czas ze świadomością, że jeszcze nie wiem wszystkiego. Natomiast w tym naszym zanurzeniu się w Bogu chodzi bardziej chyba jeszcze o to, żebyśmy odkryli, kim my jesteśmy. Tak jak to się stało w momencie chrztu Pana Jezusa. Czy Pan Jezus od dziecka wiedział, kim jest? To jest pytanie, na które nie znamy odpowiedzi. Teologowie zadają sobie to pytanie o świadomość Pana Jezusa. Odsyłam do filmu, całkiem mądrego filmu Młody Mesjasz. Ten film właśnie pokazuje Pana Jezusa jako tego, który od dziecka stopniowo, tak krok po kroku, krok po kroku poznawał, kim jest. I myślę, że można przyjąć taką tezę, sformułować taki pogląd, nie będzie on sprzeczny z naszą wiarą, że kiedy Pan Jezus przyjmował chrzest, kiedy wszedł do Jana, to on nie wiedział, że jest Bogiem. On po prostu szedł do Jana, bo słyszał o Janie, usłyszał o nim i bardzo mu się podobało to, co Jan robił i bardzo chciał po prostu przyjąć to, co Jan dawał. Uczestniczyć w tym po prostu. I myślę, że Pan Jezus był ogromnie zaskoczony, kiedy z nieba odezwał się głos, po tym jak przyjął chrzest od Jana: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie.
Wprawdzie, kiedy Pan Jezus miał 12 lat, był w świątyni jerozolimskiej i został dłużej, nie mówiąc o tym swoim rodzicom, bo już wtedy jakoś bardzo głęboko przeżywał to, że Bóg jest jego Ojcem. Ale wiele na to wskazuje, że jeszcze bardziej, czy w pełni Pan Jezus uświadomił to sobie, co to dokładnie oznacza, jakiego rodzaju jest to synostwo, właśnie dopiero wtedy, kiedy przyjął chrzest od Jana. Wtedy Pan Jezus objawił się światu jako Bóg. Ale całkiem możliwe, że wtedy On też objawił się sobie, można tak powiedzieć, jako Bóg. Bo jeśli chodzi o objawienie Boże, to w tradycji Kościoła są trzy właściwie właśnie święta, czy wydarzenia takie biblijne, które są świętowaniem, które mówią o objawieniu Bożym. Pierwsze to jest właśnie ci magowie, mędrcy ze wschodu, którzy przyszli do Betlejem spotkać się z nowonarodzonym Panem Jezusem. Drugi to jest właśnie chrzest Pana Jezusa i trzeci to jest cud w Kanie Galilejskiej. W tradycji wschodniej cud w Kanie Galilejskiej jest dużo bardziej celebrowany, świętowany niż u nas, może trochę szkoda. Nie ma osobnego święta cudu w Kanie Galilejskiej, a to był też moment Bożego objawienia. Natomiast właśnie ten moment chrztu, który na pewno był przed cudem w Kanie Galilejskiej, był chyba tym momentem, w którym Pan Jezus uświadomił sobie, jakiego rodzaju jest Jego synostwo Boże. I nasz chrzest jest właśnie też po to, żebyśmy uświadomili sobie, żeby do nas dotarło, jakiego rodzaju jest nasze Boże synostwo. Czyli kim my jesteśmy dla Boga. Oczywiście nasze synostwo Boże nie jest tym samym synostwem, które jest synostwem Pana Jezusa. Oczywiście, że nie. Ale Pan Jezus tak bardzo przylgnął do nas przez to, że stał się człowiekiem, przez to, że cierpiał, umarł, Tak bardzo do nas przylgnął, że nasze synostwo jest bardzo, bardzo zbliżone do Jego synostwa. Czasem mówimy, że jest to przybrane synostwo. Tak, w porównaniu z Panem Jezusem nasze synostwo, w porównaniu z synostwem Pana Jezusa, no raczej myślę, że można powiedzieć, że jest przybrane, ale moje doświadczenie jest takie, że Pan Jezus nigdy, absolutnie nigdy nie traktuje nas jako swoich przyrodnich braci czy siostry. Nie jesteśmy dla Niego przyrodnim rodzeństwem. Jesteśmy dla Niego autentycznie braćmi i siostrami. Autentycznie, w pełnym tego słowa znaczeniu. I o tym mówi chrzest. I przyjąć chrzest to znaczy przyjąć to. W każdej chwili mogę powiedzieć, nie, ja tego nie chcę. Mogę zerwać z Panem Jezusem. Każdy z nas może w każdej chwili zerwać ze swoim bratem, ze swoją siostrą i to się dzieje w życiu, w świecie. Wręcz bym powiedział, no, nagminnie, stanowczo za często. Nawet gdyby to był jeden przypadek, to byłoby za często. I tak samo może być w naszej relacji z Panem Jezusem. Ale zawsze możemy do tego wrócić. Jezus jest naszym bratem, który jest zawsze gotowy nas przyjąć, bo Jego Ojciec jest takim Ojcem naszym, gotowym zawsze nas przyjąć. I tym, który nas scala, tym, który właśnie uruchamia w nas to Boże Dzieciństwo, jeśli jest, właśnie stracimy po prostu, jakby odrzucimy, stracimy w tym znaczeniu, że odrzucimy, jednostronnie stracimy właśnie, nie? To Duch Święty jest tym, który uruchamia ten proces powrotu, który uruchamia w nas to myślenie, które się zrodziło też na przykład u syna marnotrawnego, wrócę do Ojca. Wrócę do Ojca. I Pan Jezus nie jest tym starszym bratem syna marnotrawnego, który będzie robił nam wyrzuty, który będzie wyrobił wyrzuty Ojcu, że jest miłosierny. On jest bratem, który razem z Ojcem przyjmie nas zawsze z otwartymi ramionami. I dlatego Kochajmy, autentycznie kochajmy tych, którzy odchodzą z Kościoła. Tak dzisiaj się trochę mówi o tym, że coraz więcej ludzi, jest znowu jakaś fala, moda na wypisywanie się z Kościoła. Gdybym był proboszczem, no byłem parę lat, 5 lat byłem proboszczem i nie, to było kilkanaście lat temu i wtedy mi się nie przytrafiła żadna taka sytuacja, żeby ktoś przyszedł, żeby się wypisać z Kościoła. Ale gdybym dzisiaj był proboszczem i ktoś by przyszedł do mnie, że chce się wypisać z Kościoła, wypisałbym go natychmiast. To znaczy odnotowałbym w Księdze Chrztów to, co on chce, żebym odnotował. Że on przyszedł i powiedział, że nie chce być tam zapisany. Ale na pewno powiedziałbym takiemu człowiekowi, że tak naprawdę to nic w twoim życiu nie zmienia. Ty dalej jesteś synem Boga, dalej jesteś bratem Pana Jezusa i Bóg będzie na ciebie zawsze czekał, a być może właśnie dlatego odchodzisz, właśnie teraz przyszedłeś tu i nazywasz to odejściem z Kościoła, bo go szukasz, bo go w Kościele nie znalazłeś. Może pomyślałeś sobie, że lepiej jest go szukać gdzie indziej. I powiedziałbym takiemu człowiekowi, że będę się modlił o to, żeby właśnie Boga znalazł poza Kościołem, skoro nie udało mu się go znaleźć w Kościele. I że wtedy, kiedy tego Boga znajdzie, Boga, który jest miłością, Boga, który go kocha takim, jakim On jest, to wtedy on przeżyje chrzest. To znaczy przeżyje to, co jego rodzice kiedyś zrobili, kiedy był malutki, a co zostało potwierdzone w Księdze Chrztów. Powiem takiemu człowiekowi, powiedziałbym, że wtedy właśnie tego osobiście doświadczysz. Tego, czym jest chrzest. Tak więc wykorzystajmy ten dzisiejszy dzień, to dzisiejsze święto do tego, by być Bogu, ale też naszym rodzicom wdzięcznym za chrzest. Wdzięcznym za chrzest, ale jeszcze bardziej wdzięcznym za każde świadectwo wiary.
Za ich przynależność do Pana Jezusa. Niech to będzie też dla nas okazja do wdzięczności za każdego człowieka, który stanął na naszej drodze, a który nas przybliżał do Pana Jezusa. Czyli, tak można powiedzieć, zanurzał nas w Nim. Czyli sprawiał, że nasz chrzest, który otrzymaliśmy w dzieciństwie, zaczął się realizować, urzeczywistniać konkretnie, bardzo wymiernie w naszym codziennym życiu.